Halo, witam! Sims 4 dzisiaj. I ja w sumie to nagrywam chwilę po tamtym odcinku, bo muszę mieć zapas. Jak mówiłam w poprzednim odcinku, ja chcę mieć zapas, bo wyjdzie nowy dodatek i wyjdzie aktualizacja i znając życie wszystko się posypie. I ja nie chcę, żeby się posypało, w sensie, no może się sypać, nie? <laughs> Ale chciałabym mieć nagrany odcinek chociaż. Jak będę mieć nagrany odcinek, to niech się sypie, ile się chce, to będę mieć więcej czasu, aż to naprawią, żeby wszystko działało. Także tak, jak ty się czujesz, mordo? Bo przed chwilą byliśmy u ciebie i no słabo się czujesz. Gdzie ty jesteś? Aha, tu jesteś. To tak kończ bieganie powoli. Tak, nie żeby coś. Czekaj, to są tunele. Dawno to ty po tunelach nie biegałeś. Porozmawiaj z nauczycielem, tak, świetny pomysł. Zwiedź tunele, bo tego tunelu jeszcze nie zwiedziałeś, tak, zwiedziałeś. Tak, czy ty z Gunnerem tam poszedłeś? Gdzie jest Gunner? Jezus, idź w stronę czosnku, tak. Gunner poszedł razem z tobą po tych tunelach. To bardzo odpowiedzialnie <laughs> powiem ci. Wejdź do środka, nie wiem, nie czytam tych rzeczy. Coś znalazł. Korzeń kozłka, No, miło ci widzieć. Ciebie też miło widzieć. Cześć, Jacob. Jezu, Christopher tu jeszcze wszedł. Magiczna melodia, idź. O, Sawana, ktoś SMS dzwoni. Tak, Festiwal Humoru i Harców. Nie, sorry, nie chcę. Weź na przykład do toalety pójdź, nie wiem. Ja jestem ciekawa, co tu Orion robi. Orion, dlaczego ty tam z psem poszedłeś? Nie powinieneś tam iść z psem. Wyjście, I wyszedłeś, i świetnie. I last exception, to pewnie przez to, że z psem byłeś. Dobrze, to pies może niech na przykład wróci do domu. Zawołaj psa. Pies widzę, słyszy z jakiegoś powodu z takiej odległości. Dobra, mordo, ale to ty może na przykład wróć do domu, bo będziesz wybuchać. Cześć, Christopher, z tobą na ryby trzeba by pójść. Dużo rzeczy trzeba by robić. Dawno nie robiliśmy różnych rzeczy i chciałabym zrobić te rzeczy, których dawno nie robiliśmy. Na przykład, no to co wspominałam też w poprzednim odcinku, fajnie byłoby się spotkać z Liamem, tak nie żeby coś. Byłoby to bardzo miłe, gdyby się nam udało, ale na razie to ty będziesz wybuchać, więc ja cię wsadzę tutaj. Więc ty się świetnie baw sam, ty się trochę już dospałaś, to ty może wstaniesz, bo jest na przykład 20 i dobrze by było, żebyś jeszcze coś zjadła. Ta się bawi zabawkami. Dziecko poszło samo spać. Gdzie jest to dziecko? Dziecko to może by coś zjadło. Dobra, czyli już widzę, że plan, żeby spotkać się z Liamem, to będzie na jutro, bo na razie to jest wielkie ogarnianie simów na start. Dobrze, dziecko zjedz proszę, złap sobie porcję. O, ty też sobie wzięłaś, świetnie. Tobie też się należy, koleżanko. Czy ty skończyłaś to haftowanie? Tak, skończyłaś. Czy mogę ci to gdzieś powiesić? Pewnie jak się bardzo postaram, to mogę. O, dzięki, Gunner, rozświetliłeś mi pokój. Nie mogę tego powiesić? Ja chciałabym to powiesić, a nie tylko stawiać, no ale okej.
Ale chcę, żebyś to zjadła, mordo. Zjedz to, proszę. O, może coś jeszcze podziergasz, zanim na przykład pójdziesz spać. O tak, właśnie, ty wariujesz, dobrze. A możesz się opanować, czy tak nie bardzo? O, udało ci się, dobrze, dziękuję. Możemy cię odblokować w takim razie. I możesz elegancko pójść spać, mordeczko, słoneczko moje. Sawana to całkiem nieźle się trzyma. Ty, trzymasz się tak se. A co powiesz na to, że posprzątasz w międzyczasie? Małe dziecko to by spać chciało, ale łóżko jest zajęte, no trudno. Daj siostrze wydziergać do końca. Hope, ty możesz iść spać, chyba że są jakieś rośliny do ogarniania, ale no chyba nie. Dobra, idź spać w takim razie. Poczekamy, aż ona skończy. Jak ty skończysz, to położymy dziecko i ciebie też. O, czwarty poziom. Uuu, możesz dywany robić! To mnie akurat cieszy, że możesz dywany robić. Będziemy mogli sobie zrobić dywan. Ale skończ czapkę. Czy możemy dodać do garderoby? Możemy dodać do garderoby. Cudownie, idź spać. I małe dziecko też idzie spać. Gdzie jest małe dziecko? Na fotelu, świetnie. Nie no, idź spać do łóżka. I co? I widzimy się jutro. Orion zaczyna za godzinę robotę. No świetnie. O, Sawana wstała i to tak, że Oriona nie obudziła. Nie mam pojęcia, jak ty to zrobiłaś. Ale dobrze, weź sobie prysznic i potem pójdź sobie coś zjeść. Gotuj. No dobrze, to ja ci może wybiorę, co ty byś gotowała. Coś takiego dużego. Tilapia z patelni. Dobra, to brzmi jak świetny pomysł. Musimy pozbierać rzeczy na rachunki. To jest masa, masa rzeczy, które leżą. To może można by to pootwierać. Masz coś w wyposażeniu? No tak trochę rzeczy masz, ale nie za dużo. A masz tu nasiona, zestaw do hodowli ziół. Dobra, to ogarniemy to tak, że ty to pootwierasz, bo przynajmniej się rozeznamy jakoś sensownie w tym. Mordo, miałaś gotować. Jak ci się nie podoba tilapia z patelni, to zrób jeszcze raz tilapię z patelni. Orion, ty do roboty powinieneś iść. Iść do pracy, no właśnie. Wiem, że chce ci się siku, ale liczę, że gdzieś tam w krzaki pójdziesz na tym wędkowaniu. No, dziękuję. Ty gotujesz, dziecko idzie jeść sałatkę, dobrze. Drugie dziecko mogłoby wstać. Chociaż nie wiem, czy to jest taki świetny pomysł, żeby wstać, ale ty się chociaż, no nie wiem, ogarnij raz, ogarnij dwa i potem najwyżej jeszcze odeśpisz znowu. Ty, tak, ty idziesz do pracy, ty możesz wstać, ty możesz skorzystać tutaj. Świetnie. To dziecko to sobie świetnie radzi samo. Samodzielne, <laughs> o Jezus, jak ona świetnie sobie radzi samo. Po prostu kocham samodzielne dzieci w tej grze, o Jezus. No, oczywiście zepsułaś toaletę. A właśnie, ty może awans będziesz miała wreszcie, Boże. Hope, ja naprawdę liczę, że będzie ten awans. Dobra, zostaw tę doniczkę. No nie wyszło, no zdarza się, ale iść do pracy to jest ważniejsze teraz. No tak, super fajny piesu. Jakbyś mógł, panie współlokator, bądź też pani współlokator, bo trochę nie wiem, nie chcę z góry zakładać, czy jakbyście mogli się umyć, to byłabym wdzięczna. Fuj, to było ohydne. No nie poradzę nic. Sama wyjęłaś sobie sałatkę, to, że ci nie smakowało, to już nie moja wina. Dziecko trzeba będzie przewinąć, coś czuję, patrząc na tę higienę. Czy możesz na przykład skowyt zrobić, taki ponury, taki ten?
I wyjść na zewnątrz, bo tu masz taką potrzebę 2 godziny, że ściany się zbliżają, to o, wyjdziesz na zewnątrz trochę i możesz tak na przykład pootwierać te wszystkie pióra. To też jest pomysł, żeby zarobić na rachunki, tak? Dobra, i co ty tu masz? O matko. Piszczek! Ojejku! Ja chcę, żeby ta zabawka tu gdzieś była. I tu jest pani Mruczek, też może być, to któreś dziecko sobie weźmie, nawet niech leży na środku. Dobra, jakieś skamieliny, pierwiastki, weźmy to posprzedajmy, zobaczmy, ile będziemy mieli hajsu po tym. No nie jest tak źle. Dobra, Sawana, spędź trochę czasu na zewnątrz, bo tak miałaś wyjść gdzieś, żeby czuć się lepiej. Halo, przecież jesteś na zewnątrz, o co chodzi? Dobra, Orion, a ty zaspałaś do szkoły, Jezus. Dobra, Orionix. I po kolei, Sawana, ty, co ty robisz? Myśl o członku rodziny. Nie, ty musisz wykąpać psa. Ty jako, że czujesz się całkiem okej, to weź sobie prysznic. Nie barabara. <laughs> Chociaż w sumie można by, bo dawno nie było. Ogól się, nie. Weź prysznic, bardzo proszę, weź prysznic. I ja bym chciała, żebyś ty może tak na przykład zaprosił sobie Liama i spędził z nim czas. No prysznic miałeś brać, halo. No Liam już przyszedł i co? On 24 godziny na zapłacenie rachunków. Eleganckie przeprosiny? Co? Ale za co? Dobra, przeproś go elegancko, może za to, że się dawno nie widzieliście. Halo. Bracie, który nie jesteś moim bratem tak naprawdę, ale kocham cię, bracie. Proszę, dodajmy cię do grupy. I co wy byście mogli porobić? Ja bym powiedziała, że wy byście może jakiś film obejrzeli razem czy coś. Noc półżywych simów, świetny pomysł, zapraszam. Chodź, Liam. Spędźmy trochę czasu. Jezu, tu ktoś dzwoni. Ktoś znowu cię zaprosił na randkę. No tak, idź sobie, jasne, spoko. Jezu, Sawana, ty do pracy musisz iść. To też idź do pracy czy coś. Wy nie możecie oglądać i siedzieć? Halo, panowie. No tak, ty dobra, usiedliście razem. Myślałam, że nie siądziecie, nie? Ale spoko. Cieszę się, że przynajmniej możecie tutaj, no jakkolwiek chociaż pooglądać to <laughs> razem. Że zastanawiam się, co innego moglibyście porobić, co Liam takiego... On był harcerzem i też na obozy jeździł, ale teraz byliśmy na obozie, znaczy pod namiotem i w sumie nie wzięliśmy go i to było trochę słabe z naszej strony. O obawach możesz z nim porozmawiać, dlaczego nie? Może ci przejdzie coś tam. Możesz generalnie mu poopowiadać o tym, że no, słuchaj, tak wyszło, że się rozwiedliśmy, wyobraź sobie, i że mamy nową żonę i że ta żona poszła do pracy, ale że stara żona tutaj mieszka i tak trochę dużo się pozmieniało, stary, od tamtego czasu. Czy ty masz dzieci w ogóle? Czekaj. Nie, nie masz dzieci. Znaczy nie, żeby mnie to dziwiło, że i ty ich nie masz, ale w porządku. Opowiedz dowcip o inżynierach, tak, to też jest świetny pomysł. O, zapytaj, czy jest w związku, jak tam ci idzie z Igim. Dalej jesteście razem? Dalej mieszkacie? Narzekaj na koszty chłodzenia, o tak. Tak, jesteście małżeństwem dalej, świetnie. Wyłączmy termostat przy okazji. Czy wy skończyliście oglądać ten film? Tak, skończyliście, dobra. Chcesz poznać wujka, dziecko? Chyba nie chcesz, ty idziesz na razie żryć, z tego co widzę. Dobra, to idź zjeść te tilapie. No tilapie miałaś zjeść, weź porcję. Halo, dobrze ci szło, proszę bardzo. Jeszcze zdążymy cię umyć.
Czy to dźwięk awansu? Tak! Hopa! Hopa bez chłopa, Jezus, awans. I tu jest prezencik, weź otwórz ten prezent. Nadal nas nie stać na rachunki. O, pies cię przyszedł powitać. O Jezu, pies jest chory. Orion, Orion, pies jest chory. Orion, proszę. Piesu, ja bym chciała tak na przykład dać ci smakołyk od weterynarza. Chyba że ty nie masz smakołyków od weterynarza. No nie masz. No to dupa. No to musimy pójść z psem do weterynarza. Piesu, piesu, musimy iść do weterynarza. Ale to czekaj, bo się pogubię. Dobra, Hope. Ty potrzebujesz... Aha, znowu poziomu ogrodnictwa. Dobra, to my się tym zajmiemy, ale to zaraz. Czy dziecko zje w tym czasie? Tak, dziecko zjadło, to tym się nie przejmuję. Możemy pójść z psem do tego weterynarza wreszcie. A w sumie weźmy Liama ze sobą. To nie jest taki głupi pomysł. Jak mieliście się spotkać, to razem pójdziecie do tej kliniki weterynaryjnej, to pogadacie chociaż jeszcze przy okazji. Dobra, sprawa pierwsza to może można być. Ja mogę gdzieś tu psa. Aha, tu mogę zapisać psa. To jest zajęte. Dobra, to kupmy obiekty, póki to jest zajęte. No tak, piątki jakieś tam. Poprawa zdrowia, lecimy przysmaki, 20. Ja wiem, że to jest 1000 i nas nie stać na rachunki, ale zwierzęta są ważne. Zapiszmy na leczenie. Jak już tu jesteśmy, to zróbmy to prawilnie. Przy okazji chodź Liam, to może pogadamy sobie jakoś tam. No, pogadajcie sobie jakoś, spędźcie czas. Zaproponuj szalony plan, tak. Znowu go tam przeproś, że go nie wziąłeś na biwak. Rozmawiaj o jakiejś pogodzie ciepłej, poproś o radę. Jezu, ten żygający kot, nie? Matko. Mam nadzieję, że ten weterynarz jakoś tam przyjdzie w miarę sensownie. No, bierze Gunnera, świetnie. To sobie tam panowie sobie poradzą, ja sobie pieska poobserwuję. Biedactwo. On chyba nigdy nie był prawilnie u weterynarza, chyba zawsze po prostu dostawał te smakołyki na poprawę zdrowia, więc no, kiedyś musi być ten pierwszy raz Gunner. No, obserwujesz, widzę. Tak, oglądaj. No kosztowne leczenie, no. No dobrze by było, żeby piesu był całkowicie zdrowy. No cóż, no. <laughs> Orion przepuścił całe pieniądze na psa, no. Przynajmniej możemy wracać do domu. Idziesz z nami, Liam, z powrotem? Chodź z nami, Liam, z powrotem. Śmiesznie będzie. W sumie Igiego można jeszcze wziąć ze sobą. Niech Igi też przyjdzie. Dawno Igiego też nie widzieliśmy. Zróbmy sobie taki pseudo-rodzinny czas. Dobra, elegancko. Ty jesteś w pracy niestety. Ty byś się raczej nie przejęła tym, że twój były mąż ma gości, więc ty byś się zajęła raczej ogrodem. Odchwaszczaj, podlej teren, sprzedaj wszystko. Tak, to jest to, co ty byś się zajęła. Ty, skrzywdzona się czujesz. Przykro mi. <laughs> Ale mogłabyś coś zjeść, proszę. Ty się czujesz całkiem nieźle, ale mogłabyś się też trochę sobą zająć. Gdzie jest młode? Młode jest tu. Młode może oglądać? Może. Weź sobie pooglądaj młode. Albo, no nieważne. Orion, słuchaj, trzeba by dziecko wykąpać. Tak dobrze by było, bo dziecko śmierdzi. I myślę, że byłoby miło, żeby faktycznie ogarnąć to dziecko. I Iggy w ogóle cały czas z książką chodzi, ja nie wiem dlaczego. O Jezus, ekoinspektor. No i nie, i znowu będzie. Nie przestrzegacie zasad. Oj, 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 oj. Jaka szkoda. Ja nie wiem, napiszcie mi w komentarzach, co trzeba zrobić, żeby jakkolwiek w ogóle, no, spełniać te zasady, bo my tu mamy, czekajcie, gdzie to jest? To gdzieś będzie na pewno. Jakieś plany wprowadzone, coś tego. Tu jest ekoparcela i wyzwanie dzikie lisy. No to słuchajcie, ja nie wiem, czego ta baba ma się czepiać, bądź też chłop, przepraszam, nie wiem, kim jesteś. No obecne plany działania, czekajcie, czekajcie. I przejrzyj lokalne plany działania. No dobra, okej, dobra, tu jest. Ekologiczne urządzenia. Dobra, niby jest ten opis. Niby rozumiem, że ekologiczne urządzenia, naprawianie, ble, ble, ble. Okej, w porządku. Ale ja jestem święcie przekonana, że mimo, że staramy się o to dbać, mimo, że Harper, przepraszam, mimo, że Harper jeszcze za życia w ogóle drobiła te ekologiczne urządzenia, mimo, że mamy tutaj panele słoneczne, to nie, to raczej będzie dupa i tyle. O, ale Sawana wróciła do domu. Fajnie by było, żeby Sawana poznała Igiego i Liama, więc jakbyś mogła przy okazji na przykład przedstawić się, to byłoby miło, bo fajnie by było, jakbyście się znali. No oczywiście, obawiam się, że ta rodzina nie przestrzega, o nie, rachunki będą wyższe. O tak, świetna gra. Wszystko działa tak, jak powinno. Dobra, tego poznałaś, to jeszcze tego poznaj. Chodź tu, Sawana, ja wiem, że ty zaraz wybuchniesz, ale ja bardzo chcę, żebyś ty poznała tych ludzi. O, możesz ponarzekać na rachunki, porozmawiać o pracy, no jakoś, no nie wiem, zagadaj go przez chwilę. Potem możesz sobie coś na przykład zjeść. Dobra, ty idziesz spać z jakiegoś powodu. O Jezu, jest 20 już, ale ten czas szybko leci. A, tu jest toaleta popsuta, ojej. Dobra, to skorzystaj sobie i faktycznie pójdź spać. Orion. Orion idzie oglądać dziecko. Co robi dziecko? Dziecko się bawi. Ty w ogóle śpisz. Ja w ogóle nie wiem, dlaczego ty śpisz, mając tyle energii. Weź sobie na przykład pogłębiaj wiedzę o roślinach. Dlaczego nie? Jakoś się pozajmujmy rzeczami. Jezu, a no tak, bo tu jest mgła cały czas. Ciągle zapominam, że ten dom jest tak zbudowany trochę w złym miejscu, <laughs> przez to, że tu cały czas jest mgła w środku domu. No ale dobra, bywa i tak. A, widzę, że panowie już poszli, bo ich nigdzie nie widzę. No dobra, no dobra. Dobra, mordeczko. Poglądaj sobie telewizję, żeby ci było lepiej, a potem pójdziesz spać. Ty. I ty definitywnie naprawiasz toaletę, a potem idziesz spać i co? I znowu będziemy się widzieć rano. Tata robi zdjęcia w ogóle kwiatkom, które ma w ogrodzie. No niesamowite. Na ciebie mam pomysł, ale to jutro. To właśnie, najpierw zajmij się tymi roślinami, potem idź spać, bo ty musisz być w miarę wypoczęta. Czy ty jutro pracujesz? No pracujesz do 14. No dobra. To nie jest jakiś wielki problem. Czy ty wybuchłaś? Jezu, zostaw! No tak dobrze szło, żeby... <laughs> Haha. A bo jest, no tak, bo jest pełnia. No cóż, trzeba cię tu zamknąć w takim razie. Ty też masz w sumie, że bycie wilkołakiem podczas pełni, ale ty widzę jakoś dajesz sobie radę, bo ty masz chyba tę cechę wykupioną, że masz generalnie w dupie tę pełnię.
Ale Rory to tam widzę świetnie się bawi. Możesz się uspokoić? Nie, nie dasz rady. Dobra, to ty się baw świetnie tutaj. Dziecko, zapomniałam o dziecku. Idź spać. I widzimy się rano. Może Sawana się ogarnie do tego czasu. Orion zaczyna za godzinę pracę, a ty za 2 godziny może się ogarniesz. Dobra, świetnie. To tak, ty wstawaj. Idź sobie coś zjedz. Dziewczynki, jak tam? No tak, ty możesz się jeszcze wyspać. Ty możesz wstać i się trochę ogarnąć w takim razie. Ty potrzebujesz coś zjeść, to poczekamy. Ty też potrzebujesz coś zjeść. Jest coś sensownego w lodówce dla ciebie, dziecko? Otwórz. No nie ma. Strasznie szybko to jedzenie się może nie zużywa, ale znika. Strasznie dużo członków rodziny, no cóż. Kiedyś przydałby nam się lokaj tutaj. Dobra, Sawana, dawaj. Orion do pracy idzie. Zjadł coś w ogóle? Coś tam zjadł. Dobra, chodź tu, chłopiara. Zjedz sobie tilapię. Sawana, jak tam? W miarę, w miarę. Ty do pracy, ty... Aha, dobra, ty się przemieniasz. To możemy na przykład otworzyć te drzwi i możesz na przykład pójść do toalety. I weź ogarnij lodówkę, bo ty masz trochę więcej czasu, a twoje dziecko jest głodne, więc fajnie byłoby jakiś, o, makaron z serem zrobić. Albo resztki po Orionie zabrać na górę. Halo, dziecko, masz, dam ci do wyposażenia. Sobie zjedz te resztki w międzyczasie. Pewnie nie za bardzo się tym najesz, ale dobre i to. No i tak, to by było na tyle. Się zepsuło, tak? Tak, zepsute. Dobrze, to zostawimy to na ziemi. Jezu, Sawana, ty zrobiłaś to jedzenie, tak jak cię prosiłam ładnie. Śmiem wątpić, więc zrób on. Onigiri zrób. Świetnie. Proszę zrobić jedzenie, bo dziecko jest głodne. Dziecko może w tym czasie na przykład przyjść tutaj, nie rozrabiać. Ale ty dziwne miejsca na to gotowanie wybierasz. Boże. O Boże. To nakarm te rośliny, no mam tu w dupie, nie? Chcesz, to możesz być sławna. Chociaż nie wątpię, że będziesz dbała o to, ale zawsze można spróbować. Orion, dzień dobry. Mógłbyś na przykład naprawić telewizor. Dobra, czy... Jezu, jak to apatycznie wygląda. Czy dziecko może to zjeść? Proszę, weź to. A ty jej soczek dałaś. O Jezu, czyli da się jednak dać jedzenie w ten sposób. To będziesz mogła ją na przykład później na przykład umyć. Orion, naprawiaj to TV, bo potrzebujesz też zabawy od życia. O, no tak, święto zbiorów, super. Dużo rzeczy. My na razie czekamy na Hope, bo chciałabym coś zrobić z Hope w dzisiejszym odcinku i ja jej potrzebuję. No tak. Prąd, prąd, wszystko nie ma. Czy my mamy w wyposażeniu coś jeszcze, co można posprzedawać? Ty masz masę ryb, weźmy to posprzedawajmy. Skoro mamy taką możliwość i jest opcja teraz filtrowania tego, że mogę pozaznaczać masę rzeczy naraz, to weźmy to posprzedawajmy po prostu, bo to jest bez sensu. A jest dzięki temu szansa, że uda nam się w ogóle zarobić na rachunki w ten sposób. Czemu ja nie wpadłam na to wcześniej? Dobra, sprzedaj. Nadal nas nie stać. Jak ktoś jeszcze coś ma w wyposażeniu? A, tobie nie mogę zajrzeć, no tak. O, Liam przyszedł. Cześć, Liam. Jak przyszedłeś, to świetnie akurat, bo ty poszedłeś wcześniej, a teraz przyszedłeś. Ja to się cieszę w takim razie. To bardzo miło ci widzieć. Dobra, idź do toalety, mordo, teraz w takim razie. I możesz na przykład przeczytać książkę. Nie, usuń ślad drapania, Boże. Ale przeczytaj sobie jakąś książkę, bo ty też zawsze lubiłeś książki i teraz no przydałyby ci się książki. Ty korzystasz, super. Świetne dziecko z ciebie. Radzisz sobie fenomenalnie, tylko faktycznie no skorzystaj z tego nocnika, nie? Jezu, telefon znowu.
Karla, o, Karla zmieniła nazwisko. O, starajcie się, tak, starajcie się o dziecko. Tak, miejcie dziecko. Jak jesteście małżeństwem, to tym bardziej powinniście sami na to wpaść. Nie wiem, dlaczego Orion musi ci to mówić, ale no skoro już musi, no to się starajcie. Naprawdę muszę już iść, no ale dopiero przyszedłeś, Liam. Dobra, ja czekam, aż Hope wróci z pracy. Ja potrzebuję Hope, ja chcę Hope i tyle. A i nie możesz wziąć prysznica, bo nie mamy na rachunki. A możemy cokolwiek? Nie no, 6800. Dobra. My, czuję się zbyt nieswojo, żeby to zrobić. Muszę wziąć prysznic. My, nie wezmę prysznica, bo odcięj nam wodę. Ja nie wiem. To jest... Dobra, zrobimy tak. Sprzedajmy kolejne masę rzeczy. Co to jest i dlaczego to tu jest? Skała kosmiczna jakaś. Dobra, to też wywalmy. Wywalmy to, co mamy. Co my tu jeszcze mamy? Jakieś nasiona, nie nasiona. Sprzedajmy to. Tak, chcę to sprzedać. Nadal nas nie stać. Co ty jeszcze tu masz, Orn? Masz tu bardzo dużo książek ogólnie. Ale masz tu jakieś zabawki i tak dalej. Aparatu nie sprzedaję. Sprzedaż aparatu jest zakazana. Ej, czekaj, ty masz wodospad w butelce. Czekaj, czekaj. Daj to Hope. <laughs> Hope. Użyj tego w takim razie. Proszę tego użyć. No. No i idealnie. No jak nowa jesteś, nie? <laughs> Sprzedaj wszystko. Dobra, może zapłacimy za to jakoś. Dobra, jak przyjdzie Sawana, to może zapłacimy, bo nadal nas nie stać. Ale to dobra, przynajmniej jesteś w miarę okej stanie. Ja bym chciała tak, po pierwsze chcę, żebyś ty się przebrała, a po drugie, pani obiecująca debiutantko, ja bym chciała z tobą gdzieś wyjść. Bo ty, skoro tak bardzo powinnaś lubić Sulani, to dobrze by było, żebyś pojechała sobie na Sulani, tak? Ale ja nie chcę, żebyś ty jechała sama na to Sulani, bo ja bym chciała, żebyś pana Tejnangatę zabrała ze sobą, bo to jest ten gościu, z którym wy mieliście jakąś tam przelotną relację romantyczną, jak ty miałaś, no, wychodzić za mąż za Oriona, nie? To jest ten dawny, dawny znajomy jakiś tam, przez którego była drama. Dalej się z nim przyjaźnisz, tam się widzieliście kilka razy. I ja bym chciała odnowić tę znajomość trochę bardziej. Także chciałabym, żebyście byli tutaj we dwójkę. Proszę bardzo. Na przykład, o, możecie się huśtać? Poproszę o pohuśtanie. Spędźcie trochę czasu uroczo razem. Jak huśta uroczo, matko. Może cokolwiek od życia będziesz miała teraz na tym spotkaniu. Jezu, czemu twój tyłek wychodzi przez tę huśtawkę? <laughs> O nie, to tak źle wygląda w ogóle. Dobra, sobie tam pogadajcie jeszcze ze sobą, o rozmawiaj o dyskomforcie. O, możesz pochwalić mu wygląd jakoś tak luźno. W sumie to by było fajne, jakby się udało wam odnowić tę relację romantyczną właśnie trochę. Trochę już wam tu rośnie. Ogólnie to jest właśnie moim celem, na zasadzie, że no Hope za bardzo nie ma gdzie się podziać, jest jej przykro i w ogóle Orion ją wyrolował.
Mieli być, no, love do końca życia, nazwijmy to, a wyszło na to, że w sumie gość się z nią rozwiódł, w sensie to ona się rozwiodła z nim, ale gość ją zdradził, bo wziął ślub w momencie, kiedy był żonaty i tak, no wiecie, o co mi chodzi, no. I ona szuka teraz jakiegoś oparcia po prostu, jakiegoś innego mężczyzny, bo tym bardziej dobija ją ta sytuacja, że ona w ogóle musi mieszkać i patrzeć codziennie na tego Oriona z Sawaną. Oni też razem mają dziecko i tu deszcz pada i trochę do dupy, że deszcz pada. No ale nic na to nie poradzimy. Możesz mu pomóc chociaż? A nie możesz mu pomóc, dobrze. A możesz na przykład pokazać mu zdjęcia, albo pokaż mu zdjęcia swoich dzieci. To zawsze tak robią kobiety w twoim wieku. Halo, panie, panie, ja chcę z panem gadać. Jakoś obejmij go, cokolwiek. Panie, ja chcę objąć cię. Panie, ja tu jestem cały czas, narzekaj na życie uczuciowe. No, narzekać to chcesz, tak? Narzekaj na życie uczuciowe. Zapytaj, jak minął dzień. O, najlepszymi przyjaciółmi możecie zostać też przy okazji. Opowiedz dowcip o małpach. Tak, to też zawsze działa. Dobra, czekaj, zróbmy tak, bo to fajnie by było przejść trochę krok dalej, więc jakieś tam romantyczne rzeczy z nim porób, jakieś tam wymień się numerami z nim. Co ty tam jeszcze możesz robić? Pochwalić mu wygląd możesz. Co to za zawstydzenie? Co to za zawstydzenie? Czegoś nie chciał robić, ale nie podoba mi się to, że czegoś nie chciał robić. No chyba nic z tego nie wyjdzie na tym spotkaniu, ale plan był dobry. A możesz go przeprosić tak na przykład, że taka natrętna byłaś? Czekaj, dziel się wskazówkami. Dobrze, chodź, będziemy przyjaźni w takim razie, skoro nie chcesz być romantyczny. Czy możecie coś robić poza staniem i wyciąganiem parasolek 300 razy? O, dziękuję. Dobrze, chociaż sobie porozmawiajcie chwilę. Dobra, no przynajmniej minimalnie ten różowy pasek się zrobił. No dobra, no jest pożegnaj w takim razie, bo on sam chce sobie stąd iść. O, Sawana przyszła. Dobra, to jest świetny pomysł w takim razie, żeby wracać do domu, bo jest już 19. Dlaczego za każdym razem, jak mam jakieś wyjście, na którym jest Hope, to to wyjście wygląda inaczej niż sobie je wyobrażałam. A jak na tym wyjściu Hope nie ma, to <laughs> ono wygląda w porządku. Ja tego nie rozumiem, nie? Hope, ty po prostu masz jakieś... przyciągasz pecha. Dobra, ale wydaje mi się, że mamy wystarczającą ilość, żeby zapłacić rachunki, więc zapłać rachunki. Wreszcie. Opłaćmy to wszystko. No i super. Aż mi się czasy Harpery przypomniały, nie? Masakra. Nie pogłębiaj wiedzę. Co ci po tej wiedzy? Weź sobie jakiś ponury skowycz zrób. Sobie zaskowycz i będzie ci lepiej. Juliet ma wkrótce urodziny, a Charlotte to nie? Kiedy wy macie te urodziny? No faktycznie niedługo, ale to jeszcze nie teraz. Ty chcesz iść spać, a jakbyś mogła tak na przykład nie? Bo ja bym bardzo chciała, żebyś ty jeszcze coś porobiła, na przykład podziergała sobie rzeczy. Właśnie dywan zacznij. Jak to masz za mało pieniędzy? Dobrze, to sprzedaj skrzynkę na listy i jakiś tam projekt ze szkoły sobie sprzedaj. I teraz liczę, że będziecie stać na zrobienie dywanu. Turkusowo-zielony zrób. O, to może być fajny dywan. Zrób proszę dywan. Ty, co tam? Ty generalnie też chcesz iść spać, a ty mogłabyś na przykład jeszcze nie iść spać. Możesz coś robić z tym drzewkiem? A, zmienić tylko kolor doniczki.
No cóż, i no weź sobie na przykład chwilę poćwicz jakieś dyskutowanie, czy co? Czekaj, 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 co to jest? Ćwicz taniec. O, ćwicz taniec może być fajny, nie widziałam tego. Jak to wygląda? Aha, że ty po prostu stoisz przed... A, ty już skończyłeś? Już przerwałaś mi nawet mówienie tego, że ty stoisz przed lustrem i tańczysz. Aha, czyli ty tak to robisz i to trwa bardzo krótko. Okej? W porządku? No dobra, to skoro idziesz spać, to idź spać. Ty jak skończysz dywan, to możesz iść spać. Ty mógłbyś się na przykład umyć i pójść spać. Ty jesz. I w sumie jak zjesz, to mogłabyś na przykład coś sobie obejrzeć. Albo w trakcie, no, tym razem możesz zrobić to w trakcie. Sobie coś pooglądaj i poczuj się lepiej, kobieto. Czy masz ponury skowycz dostępny? Masz sobie zaskowycz jeszcze przy okazji. Elegancko posprzątaj, elegancko pójdź spać. Super. Dziecko. Dziecko jest głodne, jest na zewnątrz z jakiegoś powodu. Dobrze, to chodź, idziemy zjeść jajka ten toście malutka. Dobra, czyli wszyscy poszli spać poza wami. To myślę, ja się będę powoli żegnać. Oczywiście, tak jak myślałam, nie dobiliśmy do urodzin dziewczynek, bo to ja i oczywiście byśmy się nie wyrobili, <laughs> znając życie. Ale jest nieźle, bo jutro jest święto. Dobrze, ja patrzę, tak, jutro jest święto, więc urodziny będą w następnym odcinku. I to mnie cieszy, bo zobaczymy, jak one będą wyglądać. Jestem turbo tego ciekawa. Mam już na nie trochę pomysł, taki mniej więcej pomysł, nazwijmy to, ale trochę czekam, żeby już móc grać nimi jako nastolatkami. I trochę czekam, aż ona będzie w końcu troszeczkę większa, bo ona ma urodziny tutaj. Więc Nicole też będziemy mogli grać jako dzieckiem szkolnym i będzie fajniutko. I co no? Halo, żegnam i liczmy, że Gunner może nam nie ucieknie, bo jest troszeczkę w smutnym stanie i muszę się nim znowu trochę zająć. Ale nic teraz nie poradzę. To pa!